Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie, tym razem u naszych południowych sąsiadów. Wyjeżdżam właśnie z miejscowości Hejnice, która jest i startem, i metą mojej dzisiejszej trasy, która będzie wiodła śladem tegorocznej edycji Gravmageddonu, a konkretnie jej czeskim fragmentem. Także w planie jest dzisiaj lekko ponad 110 km, ponad 2400 metrów w pionie. No także noga na pewno zapiecze, ale mam nadzieję, że zrekompensują to widoki, które zobaczę na trasie w tej pięknej jesiennej aurze. Jestem w trakcie właśnie pierwszego kilkukilometrowego podjazdu, także bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. No piękne tutaj tereny, naprawdę. Co chwilę mam dylematy, czy nagrywać, czy robić zdjęcia, czy puszczać drona. No klimat o poranku naprawdę robi robotę. Teraz w tej mgle troszkę nawet popadał deszcz, przez to i temperatura spadła dosyć mocno. Ale nawet to nie jest w stanie zepsuć mi humoru, ponieważ naprawdę te widoki rekompensują wszystkie te niedogodności. Za mną pierwszy konkretny podjazd, ponad 10-kilometrowy i w tym momencie zaczynam kolejny. Także kończę gadanie i jedziemy.
2 na 9. Jeszcze 7 dosyć mocnych podjazdów przede mną. Uff. Te 20% dało popalić, ale zobaczcie, jaki jest tego efekt. Czyż nie warto dla takich widoków się troszkę zmęczyć?
Dive right in, let's go. No more than dipping your toes. Let the rhythm take control. It's going down, going down tonight, yeah. Dive right in, let's go. No more than dipping your toes. Let the rhythm take control. It's going down, going down tonight, yeah. Dive right in, let's go. No more than dipping your toes. Let the rhythm take control. It's going down, going down tonight, yeah. Dive right in, let's go. No more than dipping your toes. Let the rhythm take control. It's going down, going down tonight, yeah.
49 km. Opuszczamy Liberec i kierujemy się na główny cel dzisiejszej wycieczki, czyli Jested. Jested jakoś tak. W każdym bądź razie chodzi o tą wieżyczkę tam, o, u góry. Ale zanim tam dojadę, czeka mnie 7-kilometrowy podjazd i 500 metrów przewyższenia, dlatego kończę gadanie, chowam kamerę i kręcimy na szczyt. Ahoj.
Sklepik za mną zamknięty, więc zostaje mi batonik i izotonik. Może jeszcze podejdę do restauracji u góry, napiję się jakiejś kawy i jedziemy dalej. Ależ tu wieje. Ale tu przeciąg. No i tam przez chwilkę mogliście zobaczyć jested, z którego właśnie zjechałem. No i teraz już kolejny gravelowy fragment. Także nie będę za dużo nagrywał z ręki. Przechodzę na uchwyt na klatę. Powiem wam, że już mam naprawdę serdecznie dość tego GoPro. Czwarty raz próbuję coś nagrać i kamera przy 10 stopniach wyłącza się z zimna. Nie wiem, chyba za długo tolerowałem te kaprysy GoPro. Coś mam przeczucie, że będę musiał chyba spróbować w końcu czegoś od konkurencji, od DJI, bo nie wyobrażam sobie tego na dłuższą metę, żeby przy takich warunkach kamera sportowa odwalała takie numery. A to już nie pierwszy taki numer jej. No i naprawdę jest to irytujące, szczególnie kiedy chcecie coś nagrać akurat w danym ciekawym miejscu, w danym ciekawym momencie, a nie możecie przez głupi kaprys kamery. I tak właśnie kilka takich fajnych ujęć. Oj, trochę tu błota. Kilka takich fajnych ujęć wcześniej właśnie pominąłem przez te kaprysy, gdzie chciałem ponagrywać jakie tutaj piękne widoczki na trasie, żeby w jak najlepszy sposób wam pokazać walory tej trasy. I mimo tego, że mamy jeszcze 49 km, to czuję, że tu się raczej moje zdanie nie zmieni. Trasa jest no przepetarda po prostu. Jeśli tak wygląda również polska część Gravmageddonu, to kto wie, może w którymś roku w końcu ja się odważę i spróbuję. Oj, kurde, czekajcie, bo to trochę błota. Czekajcie, muszę to przejechać, żeby jakieś wyrypy tutaj epickiej nie wysadzić.
Także jak już mówiłem, na razie te ponad 60 km szuterki premium, fajne asfaltóweczki, naprawdę niewielki ruch. No nie chcę zapeszać i nie będę zapeszał. Z końcowym werdyktem poczekam jeszcze te parę godzin, aż dojadę do końca dzisiejszej trasy. A póki co podziwiajcie razem ze mną kolejne kilometry tej, no, przepięknej jesiennej rundki. Przedostatni podjazd, ponad 7 km i 430 metrów w pionie. Uff. Nie będę ukrywał, już w nogach czuję przewyższenia. Dlatego teraz tym bardziej nie wiem, czemu <laughs> zacząłem znowu nagrywać, jak muszę oszczędzać siły, także wbijam najlżejsze przełożenie i walczę z tym przedostatnim podjazdem. A tam w oddali jested. Tam byliśmy niespełna półtorej godziny temu. Jadę tak wolno, że nawigacja nawet nie wyłapuje, że jadę. Jeszcze 2 km podjazdu, 133 metry w pionie do parkingu. Ile tu jeszcze zostało? 28 km. A najgorsze jest to, że źle wycyrklowałem zapasy z wodą.
Po pierwsze 50 km zużyłem jeden bidon, więc założyłem, że jak miałem jeszcze półlitrową butelkę i drugi półlitrowy bidon, to na drogę powrotną mi starczy. No ale jednak teraz drugą stronę jest dużo cieplej. No i się człowiek poci dużo więcej. Więc tej wody potrzebuje więcej. No i w efekcie jestem gdzieś w lesie. Nie mam pojęcia, kiedy będzie jakiś najbliższy sklep. A wody w bidonie zostało mi, nie wiem, może na 3 łyki. Ale fajnie jest. Przygodowo. Nie wiem, kiedy będzie najbliższy sklep, dlatego nie będę ryzykował. Widzę, że jest jakiś potok. Mam nadzieję, że się nie otruję tą wodą. No ten podjazd to na długo zapamiętam. 2264 metry przewyższenia. Także jak już to przejechałem, to myślę, że już dojadę tą końcówkę. Znalazłem sklep, także będę żył. No to GoPro dopiero łaskawie, jak dostało troszeczkę prądu, ogrzało się, to teraz działa jak należy i w końcu mogę nagrać jakieś podsumowanie. Tak więc wracam już do domu. Przejechałem 109 chyba kilometrów, 2,5 tysiąca metrów w pionie. Także no, nie powiem, poczułem w nogach. Szczególnie ostatnie dwa podjazdy dosyć mocno mnie sponiewierały. Ale gdybym miał ogólnie podsumować tą trasę, to naprawdę Jest to jedna z najpiękniejszych tras, jaką przejechałem w tym roku. Są elementy szutrowe, są elementy asfaltowe. Jest to tak fajnie zmiksowane, że naprawdę ani jednego, ani drugiego nie ma za dużo. No, proporcja tych nawierzchni jest tutaj no, według mnie idealna, naprawdę. No, cała trasa pod kątem dróg, jakości tych dróg, jak i widoków, po prostu no, rozwaliłem je totalnie. Nie wiem, jak to jeszcze bardziej miałbym podsumować, ale no, naprawdę trasa super. Jedynie co, no to te podjazdy. Tutaj no wiadomo, jesteśmy w górach, więc nie mogliśmy tego uniknąć i nie powiem, przyznam szczerze, że myślałem, że troszeczkę lepiej sobie poradzę, że te 2,5 tysiąca metrów na tych 100 kilometrach nie będzie aż tak mocno odczuwalne. Szczególnie, że pierwszą część tej trasy i pierwsze 1,5 tysiąca metrów przewyższenia pokonałem bez większych trudności, więc zakładałem, że tak już będzie do końca. No ale jak się jednak okazało, druga część była dużo bardziej wymagająca, no i mnie trochę sponiewierała. Miałem lekkie przedbombie, zabrakło mi w pewnym momencie wody, musiałem ratować się pobieraniem wody ze strumienia. No ale finalnie udało się dojechać. Nie nagrałem nic z ostatnich tych chyba tam 10 czy 12 kilometrów poprzez właśnie kaprysy GoPro, ale powiem wam, że ta końcówka to również no gravelowa petarda. Po prostu no takie szuterki, no typowe szuterki premium, naprawdę sztos, sztos, totalny sztos i no żałuję strasznie, że nic z tego fragmentu nie nagrałem, ale być może na relacjach innych uczestników z Gravmageddonu gdzieś tam te przebitki z tego fragmentu będziecie w stanie znaleźć. Natomiast co do samego Gravmageddonu, no to powiem wam, że dzisiaj nabrałem po raz kolejny pokory, przejeżdżając 100 km w górach, to jest totalnie inne 100 km niż jazda gdzieś po Płaskopolsce, tak jak ja to robię na co dzień. Także naprawdę no chapeau bas dla każdego uczestnika, który ukończył Gravmageddon. Naprawdę przejechanie 350 chyba tam kilometrów i 7000, ponad 7000 metrów przewyższenia na takim odcinku i w takim terenie, to jest mega wyczyn i naprawdę uważam, że samo ukończenie tego to jest już naprawdę powód do dumy. W połowie tej trasy przyznam szczerze, że miałem takie myśli, że może bym spróbował sobie w tym albo w przyszłym roku, w sensie w przyszłym, bo w tym to już wiadomo, że się kończy, miałem na myśli 2024, żeby spróbować swoich sił w Gravmageddonie. No ale po dzisiejszej wycieczce muszę to jeszcze sobie na spokojnie przemyśleć. Po pierwsze, czy w ogóle uda mi się załatwić wolne, ponieważ ja również pracuję w weekendy, więc no u mnie z tym wolnym właśnie na te wszystkie ultramaratony jest problem, ale no w przyszłym roku planuję już przynajmniej jeden, a może i dwa ultramaratony zaliczyć. Jakie jeszcze dokładnie nie wiem, cały czas to rozważam, kalkuluję, porównuję, przeliczam z grafikiem, jaki mam w pracy, tak żeby to wszystko zagrało. No ale zobaczymy. Nie mówię tak, nie mówię nie. Myślę, że jakiś ultramaraton w przyszłym roku zaliczę, a czy to będzie Gravmageddon, czy coś innego, no to czas pokaże. Także tyle na dziś ode mnie. Mam nadzieję, że film się podobał. Link do trasy oczywiście macie na dole w opisie. Ja żegnam się z Wami standardowo, życząc Wam miłego dnia, popołudnia, wieczoru czy też nocy, w zależności kiedy oglądacie to wideo. I do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!
Dive right in, let's go. Do more than dipping your toes. Let the rhythm take control. It's going down, going down tonight, yeah.